Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale URBEXproject. Słuchajcie, długo mnie nie było, bo aż tydzień czasu. Jak słyszycie, albo i nie, mam trochę chore gardło, ale mam nadzieję, że uda mi się coś tutaj nagrać. Także nie martwcie się o mój głos, jakoś sobie poradzimy. A co dzisiaj Wam pokażę? Pewien opuszczony dom. Właśnie jestem już na terenie tej posesji. Mam nadzieję, że w środku znajduje się coś ciekawego i chciałbym Wam to pokazać oczywiście. No cóż, zapraszam Was na krótkie intro i mam nadzieję, że widzimy się w środku. No i dobra, moi kochani, jesteśmy w środku. Jak możecie zobaczyć, mamy kalendarz z 2018 roku i mnóstwo, ale to mnóstwo pajęczyn. Oczywiście jestem w stałym kontakcie z osobą na zewnątrz. W razie co, gdyby ktoś tutaj szedł, oczywiście zadzwoni do mnie, aby mógł w miarę możliwości szybko się stąd ewakuować. Pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm. Nigdzie się nie włamujemy. Wchodzimy tam, gdzie jest to oczywiście możliwe. Są powybijane okna, pootwierane, otwarte drzwi. I zostawiamy to miejsce w takim samym stanie, w jakim zastaliśmy. Zobaczcie, moi drodzy, co tu już na samym wstępie możemy zauważyć. Niesamowity stary telefon tarczowy. Na pewno pamiętacie, jak to się odbywało. No i zobaczcie, pamiątka z Bazyliki Najświętszej Marii Panny z Piekar Śląskich. Kurczę. Powiem wam, niesamowicie to wszystko wygląda. Tu jeszcze zostały pojedyncze ubranka, moi drodzy. Zobaczcie. Czapeczka, kapelusik bardzo starej, w podeszłym wieku, przepraszam, osoby w podeszłym wieku, która tutaj mieszkała. No jak możecie zobaczyć, oczywiście sztuczne kwiaty. Za chwilkę oczywiście zobaczymy, co kryje się za resztą drzwi. Tu zapewne mamy drzwi wejściowe, dokładnie. To są drzwi wejściowe. <clears throat> No i dobra, tu mamy przejście, ale w ogóle zobaczcie, jak ten cały dom jest normalnie wyłożony drewnianą boazerią. Niesamowicie to wygląda. I naprawdę tu jest mnóstwo pajęczyn. Tak jakby tutaj nie było nikogo przez naprawdę dobrych 5-10 lat. No i oczywiście wewnątrz zachowało się mnóstwo starych ubrań, zasłonek i tym podobnych rzeczy, moi drodzy. Oczywiście fotele z kompletu wypoczynkowego i przepięknie wpada nam tutaj słoneczko, zobaczcie.
Dobra, co my tu mamy za tą kotarą? Moi drodzy, tu mamy przejście do takiej jakby kuchni. Zobaczcie, jest kuchnia. Pozwolę sobie oczywiście użyć latarki, abyście mogli cokolwiek tutaj zobaczyć. I spójrzcie na te niesamowite wyposażenie. Troszeczkę już potłuczone. Bardzo fajne kuchenne przedmioty. Pojemniczki na różnego rodzaju herbaty, przyprawy. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście, zobaczcie, moi drodzy, <clears throat> stare piece kaflowe. A tu już oczywiście wchodzi nowoczesność. Kuchenka Gorenje. Oczywiście, zobaczcie, stare meble PRL-owskiej daty. Latareczka na szerokie, płaskie baterie. No i oczywiście szklaneczki z fajnymi koszyczkami, aby się nie oparzyć. Bardzo ciekawie, zobaczcie, rozwiązany tutaj żyrandol w kuchni i zobaczcie, jak ta farba się tutaj łuszczy. Naprawdę niesamowicie to wygląda. Zapewne w szafkach kryje się wiele pozostałości. Oczywiście, zobaczcie, koszyczki, nie koszyczki, porcelanowe talerzyki i mnóstwo, oczywiście, mnóstwo pajęczyn. Zobaczcie, herbatki, pozostałości kakao i tym podobne rzeczy. Ja dzisiaj oczywiście nie mam rękawiczek, ale oczywiście ręce umyję zaraz po przyjeździe. Zobaczcie. No i oczywiście nie muszę przypominać, że jest strasznie dzisiaj gorąco, bo zapowiadane 30 stopni. W tym momencie może jest trochę mniej, 27. Ale no naprawdę temperatura jest odczuwalna. Jestem ciekaw, co kryje się za tymi drzwiami. Wow. Jakieś tajemnicze przejścia, moi drodzy. Kurczę, ciekawe, dokąd to prowadzi. Zobaczcie, łazienka. Również wyłożona drewnem. Oczywiście jest tutaj dużo wilgoci i pleśni, nie powinienem tego wdychać. Założę chyba sobie koszulkę na usta. Dokładnie tak będzie lepiej. No i oczywiście zobaczcie, toaleta. Ciekawe pomarańczowe zasłonki. <coughs> Ale mnie oczywiście dusi wszystko tutaj. Jeszcze te podrażnione gardło. Zapalenie gardła, moi drodzy. Tak to jest, jak człowiek spocony, strasznie spocony, zejdzie ze szlaku i pójdzie napić się zimnego drinka z lodem. To jest zabójstwo dla mojego gardła. Ale zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. Trzcina normalnie się odkleja. Wszystko się tu rozpada. Niesamowicie, wszystko tu leci w dół. I bardzo ciekawa praleczka ładowana od góry. Lustereczko, lustereczko. Oczywiście pozdrawiam Was, widzowie. Przemieścimy się zatem do kolejnego pomieszczenia za tą ciekawą zasłoną. A tu, moi drodzy, jest taka jakby komóreczka, spiżareczka. Zobaczcie, mnóstwo weków w słoiczkach. Ugryzki, nieugryzki, różnego rodzaju owoce. Wow, bardzo ciekawie to wygląda. Tapeta w stylu ceglastym i mnóstwo oczywiście, mnóstwo pajęczyn. Niesamowicie to wygląda. Zobaczcie, stare brytwanki, garnki. Wow. Wow. Tu mamy kolejne drzwi. I kolejna zasłonka. Tu chyba będzie kotłownia lub coś takiego. Może na końcu tu zajrzę. Przemieścimy się może w drugą stronę. Wow. Ależ tu jest klimat, moi drodzy. Zobaczcie na to. Niesamowicie. I spójrzcie na tą przepiękną, uschłą, dużą roślinę. Ale tu jest klimat, naprawdę. W tamtym pokoju widzę, że już podłoga się zarywa. Ale to, co tu widzę, to jest naprawdę niesamowita rzecz. Spójrzcie na ten niesamowity obraz. Jakiś pan na koniach. Mega, naprawdę mega klimat. Żółte zasłony. I wszędzie, wszędzie w całym domu boazeria. Ale tu wygląda. Oczywiście komplet wypoczynkowy. Zobaczcie figurki Pana Jezusa na takich prowizorycznych krzyżach. Ale ten obraz to dopiero robi niesamowitą robotę, moi drodzy. <clears throat> Oj kurczę, zobaczcie, kalendarz z roku 2015. Papież Franciszek. Kurczę, niesamowicie to wygląda. Wow. Przepiękny, przepiękny obrazek. Oczywiście nie będę zapalał tutaj latarki. Mam nadzieję, że wszystko w miarę dobrze widzicie. No, klimat jest naprawdę niesamowity. I tu widzę kolejne kalendarze. Lipiec 2012. Tu listopad, ale który rok? Tego nie jestem w stanie zobaczyć, ale tu na pewno jest kalendarz z 2012 roku. I tu mamy, zobaczcie, jakby kolejną część tego domu, kolejny pokój i mnóstwo rzeczy. Tu zapewne pieluszki, majtko pieluchy dla seniorów, a więc na pewno przebywały tu osoby, które naprawdę już nie były w stanie same funkcjonować ani zadbać o siebie. Być może zostały zabrane do sanatorium, do hospicjum. Zobaczcie, ile tutaj jest tych pieluszek. Mnóstwo. O kurczę, ależ to wygląda. Zobaczcie. Powiem wam szczerze, że podłoga się ugina pode mną. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie zarwie. I spójrzcie, ktoś tu jeszcze prasował kilka lat temu ubrania. W tym momencie tu jest wszędzie oczywiście brudno. Zobaczcie, tu mamy również telefon, ale już trochę nowszy. Z wybieraniem tonowym. Ciśnieniomierz, moi drodzy. Niestety wazon ktoś przewrócił, ale powiem wam, że tu jest, kurczę, naprawdę przykry klimat. I mnóstwo mysich kupek. Powiem wam, że zapach jest naprawdę nieprzyjemny. Coś tu musiało się naprawdę stać przykrego. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie zmarł w tym pokoju. Ale no, miejsce wygląda naprawdę <clears throat> delikatnie tragicznie. Mimo że wszystko się zachowało, jest pięknie. Ale czuję tutaj smutek, smutek, żal. Ktoś tutaj cierpiał, moi drodzy. Niesamowite miejsce. Mikrofala. Wróćmy tutaj jeszcze, zobaczcie. Pełno porcelanowych kieliszków. Mnóstwo emblematów religijnych. Kieliszki porcelanowe. Tu chyba mamy jeszcze reniferka z saniami. I akcent świąteczny, a więc urbex oczywiście zaliczony, moi drodzy. Lodóweczka, do której raczej, chociaż nic się nie stanie, powinna być pusta, dokładnie jest pusta.
Ale w tym miejscu również mamy mnóstwo, mnóstwo pajęczyn. Zobaczcie, pamiątka pierwszego pełnego uczestnictwa w ofierze mszy świętej. O nie. Kurczę, ale tu jest klimacik. Te krzesła, te stare krzesła. Ależ one robią robotę. I zobaczcie, jest tutaj ich kilka. Niesamowite miejsce, naprawdę. Mnóstwo obuwia starszych osób. Wow. Moi drodzy, czyżby tu był jeszcze prąd? Zobaczcie. Świeci się normalnie dioda. Tak, moi drodzy, tu jeszcze jest prąd. O matko. Tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Kurczę. Miejsce z przykrą atmosferą opuszczam w tym momencie. Przejdziemy zatem do kolejnego pokoju. I moi drodzy, tam jest jeszcze jeden pokój. Ale to, co tu się dzieje, oczywiście muszę tu uważać, bo podłoga, wy tego nie widzicie, ale wszystko się tu zarywa. I zobaczcie, zobaczcie, co tu się znajduje w ogóle. Mega sprawa. Jaka przepiękna, przepiękna komoda. I to nie jedna, moi drodzy. Tu mamy drugą komodę. I przeogromne lustro. <clears throat> Kolejna dwudrzwiowa duża szafa. Przepiękne fotele. Oczywiście okrągły stół. I mam nadzieję, że nikt tutaj nie zmierza. Podejdźmy bliżej do tej komody. Ale lustro jest naprawdę niesamowite. Wow. I tam w rogu, zobaczcie, portret pewnego pana. O kurczę. Na pewno był to lokator, który tu mieszkał. I zobaczcie, tam w rogu stara laska. Przepięknie to wygląda. Różyczki, oczywiście sztuczne, bo prawdziwe dawno by już zwiędły. No i oczywiście lustro. Pozdrawiam Was serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, moi drodzy, jeżeli takie rzeczy Was interesują. Mamy tu mnóstwo dokumentacji. Oczywiście znowu porcelankę, jakieś medykamenty, kartki wielkanocne. Może uda mi się przeczytać, kto tu mieszkał. Niestety nie jest zaadresowane dokładnie. Okej. Pani Mirosława. Pani Mirosława tutaj mieszkała. Kurczę. A więc opuszczam dom pani Mirosławy. Zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Te koszyczki. To wszystko tutaj, nawet te małe wazoniki. To robi taki klimat niepowtarzalny. Wow. No coś pięknego naprawdę. Mega sprawa.
Tu mamy kolejną dużą szafę. Przepraszam, że nie będę tu zaglądał, ale nie mam zbyt dużo czasu. W takim miejscu nie powinno się przebywać zbyt długo. Jest tu naprawdę stęchła atmosfera. Zobaczcie, mnóstwo, ale to mnóstwo książek, które zostały tutaj w tym miejscu. No i sam jestem ciekaw, co się kryje za tymi perelowskimi drzwiami. Kolejny pokój, już bardziej, moi drodzy, bardziej młodzieżowy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wow, niesamowita meblościanka na końcu ściany i ogromny, ogromny obraz, moi drodzy. W tym miejscu również jest mnóstwo pajęczyny. Długo tutaj nikogo nie było. Spójrzcie na ten żyrandol. Niesamowita rzecz. Ale obraz naprawdę niesamowity. Rozłożona sofa. Oczywiście mamy tu cały komplet wypoczynkowy. No i te niesamowite szafy, moi drodzy. Kurczę, ale tu robi niesamowitą robotę. Ja oczywiście staję tutaj na legarach, aby nic więcej się tutaj nie zarwało. Wow, mam nadzieję, że nie pokazuję wam tego zbyt szybko, ale też nie chcę spędzać tutaj nie wiadomo ile czasu. Dom jest, można powiedzieć, przy samej drodze. No i zobaczcie, kochanej babci i nawet kubeczek z imieniem Mirosława. Niesamowite. Co my tutaj mamy? Mnóstwo medykamentów. Legitymacja radnego. Kurczę, ktoś tutaj był radnym, moi drodzy. Oczywiście nie będę zaglądał tutaj do tych szafek. Chcę tutaj dotykać jak najmniej rzeczy, bo nie mam oczywiście rękawiczek. No i zobaczcie, czerwone zasłony, firanki i tu na ścianie kolejne niesamowite obrazy, moi drodzy. Wow, cudna atmosfera w tym pokoju jest naprawdę świetnie. I oczywiście mnóstwo pająków w rogu, które żyją cały czas. Nie no, mega, mega, mega sprawa. Piec oczywiście przechodzący przez ściany. Zamykamy wszystko tak jak było. No nie, ale to miejsce naprawdę jest przeurocze. No, niesamowite. Wow.
Myślę, że wrócimy się z powrotem. Zobaczymy tylko, co kryje się w tej części gospodarczej i myślę, że będziemy kończyć tą eksplorację. Nie zwróciłem uwagi oczywiście na żyrandol w tamtym pokoju, za chwilkę do niego wrócimy. Ale wydaje mi się, że zrobię tutaj jeszcze jakieś zdjęcie. Tak, tu mamy, moi drodzy, obórkę. To tutaj znajdowały się zwierzątka. Zapewne świnki. Świnki i jeszcze innego rodzaju mniejsze zwierzątka. Ale bardziej bym obstawiał na świnki. Tu zapewne znajdowała się hałda węgla, którą palono. Tak, dokładnie. I powiem wam, że nie zauważyłem nigdzie tutaj wejścia na strych. Chociaż nie, na zewnątrz jest wejście po schodach. Ale chyba nie będę ryzykował, moi drodzy. Dobra. To by było tyle w tym miejscu. Ja wychodzę na zewnątrz i jeszcze podejmiemy decyzję. Oczywiście wszystko zostawiamy tak, jak było, żeby nie było. <clears throat> Tak, moi drodzy. Ja w tym momencie wychodzę z tego miejsca. Widzimy się za chwilę. To jest wejście na górę, ale ja raczej nie będę tutaj się przeciskał teraz przez te chaszcze. Jest po prostu za gorąco. Ewentualnie możemy jeszcze zobaczyć, co kryje się w tych pomieszczeniach. Tu mamy stare garaże. No ale dobra, zobaczymy. Okej, tu wszystko jest w pajęczynach, moi drodzy. Jest zastawione, także nie będę się z tym siłował.
Nie. Moi drodzy, decyzja jest taka, że na tym etapie kończę eksplorację. Jest po prostu niemiłosiernie gorąco. A w samochodzie ktoś na mnie czeka. Także nie chcę, aby te osoby się zbytnio niecierpliwiły. No trudno. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Że to, co zobaczyliście w środku, wywarło na Was ogromne wrażenie. Bo na mnie bardzo. I to bardzo mocno. Nie wiem tak naprawdę, co się wydarzyło. Mogę jedynie spekulować, że starsza osoba po prostu zmarła albo została zabrana do hospicjum. Jak sami widzieliście, deska do prasowania, mnóstwo, mnóstwo pieluszek dla starszych osób, a więc ktoś naprawdę już był w takim wieku, że potrzebował opieki. Możecie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, do czego mogło tutaj dojść. Ja już się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich patronów i spadam dalej leczyć gardło, bo naprawdę tak się pocę i nie mogę mówić. Ale co tam? Urbex to urbex. Ja już lecę do następnego miejsca, aby po prostu nagrać odcinek na kolejny tydzień. I co? Mam nadzieję, że widzimy się oczywiście o tej samej porze o 19:30 w piątek. Trzymajcie się. Cześć!